Witam Was, moi kochani, z tej strony Zajączek. Słuchajcie, to jest kariera G K S-em Katowice w Ekstraklasie FIFA dwadzieścia trzy. Dzisiaj rywalem G K S-u Katowice oraz trenera Mirosława Szymkowiaka jest wielki czternastokrotny mistrz Polski Górnik Zabrze, który ostatni raz zdobył mistrzostwo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Już zaczynamy te przedstawienie Górnik Zabrze kontra G K S Katowice. Możecie zobaczyć sobie, że Górnicy grają w biało-niebieskich trykotach, zaś G K S w żółtych. A oto skład Górnika Zabrze: w bramce Pawluczenko, Janicki, Bergström, Jansen, Dadok, Mwondo, Rasak, Janża, Krawczyk, Podolski kapitan oraz na szpicy Antony. Trenerem Górnika Zabrze oczywiście jest Jan Urban. A oto skład G K S-u Katowice: w bramce oczywiście Kudła, Wojciechowski, Jędrych, Jaroszek, Rogala, w pomocy Wasilewski, Błąd, Urynowicz, Kościelniak, Repka oraz na szpicy Sebastian Bergier, który w tamtym sezonie zdobył czternaście bramek dla G K S-u Katowice. Trenerem jest oczywiście Mirosław Szymkowiak. Jest to również pojedynek Łukasza Podolskiego z Sebastianem Bergierem. No i zaczynamy ten wielki pojedynek, śląski klasyk. Świetne podanie Kościelniaka do Urynowicza, ten sam na sam z bramkarzem jeszcze ogrywa przeciwnika, strzela prawą nogą i niestety nie ma bramki. A oto przed Państwem Mirosław Szymkowiak, trener G K S-u Katowice. Oczywiście w osiemnastej minucie piękną akcję rozpoczął Podolski. Odnalazł tym zagraniem świetnie Krawczyka. Krawczyk widział, że się uwalnia Antony, podanie do Antonego i Antony już tylko zapytał się, w który róg. jeden do zera dla Górnika Zabrze. Kudła niestety skapitulował. W dwudziestej szóstej minucie dośrodkowanie Kościelniaka mógł zamienić na bramkę. Jędrych niestety trafił w poprzeczkę. Jeszcze tutaj podanie do Bergera. Bergier, aj, nieznacznie się pomylił w tej sytuacji. Swoją próbę miał również Adrian Błąd w trzydziestej czwartej minucie. Z takiego półwoleja strzelił, ale Pawluczenka ładnie to broni. Pod koniec pierwszej połowy niesportowe zachowanie Rasaka. Brzydko faulował Wasilewskiego i ujrzał żółtą kartkę. Po tym faulu sędzia zakończył pierwszą połowę i na razie jest wynik jeden do zera dla Górnika Zabrze. Nieoczekiwanie w statystykach króluje G K S Katowice, pomimo tego, że oddaje więcej strzałów, ma więcej podań, więcej odbiorów, ale tak naprawdę liczy się to, co jest w siatce. Zaczynamy drugą połowę. Górnik wygrywa na razie z G K S-em Katowice jeden do zera. Pierwsza groźna akcja, dośrodkowanie Podolskiego na głowę Bergströma, ten strzela, ale Wojciechowski jest na miejscu, jeszcze tam próbował dobijać Bergström, ale Kudła na posterunku. Pierwszy strzał G K S oddał dopiero w pięćdziesiątej drugiej minucie, niestety pomylił się Bergier. Niecelny nad bramką Pawluczenki. Widzimy zrezygnowany zawodnik. Niestety dzisiaj w meczu mu praktycznie nic nie wychodzi. Górnicy szukali swojej drugiej bramki. Najbliżej był Krawczyk w pięćdziesiątej czwartej minucie, ale obronił strzał Kudła. Po tym strzale górnicy bardzo szybko chcą zacząć rzut rożny. Rzuty rożne i rzuty wolne to oczywiście stała posada Łukasza Podolskiego. Również on tutaj ładnie dośrodkował Bergström i na posterunku nie Kudła, a Oskar Repka. Tak jak w pierwszej połowie i w drugiej Górnikom nie udaje się pokonać obrońców G K S-u Katowice. Ładna akcja, wymiana Bergström, strzał, broni Kudła. sześćdziesiąta ósma minuta. Do rzutu wolnego podchodzi Łukasz Podolski.
Nieznacznie się pomylił przy tym strzale Kudła, nie miałby nic do powiedzenia. Bardzo dobre, mocne, chociaż niecelne uderzenie w jego wykonaniu. Chwilę później ładny rajd Krawczyka, podanie do Anthony'ego, ten niestety nie zamienił tego na bramkę. Świetnie spisał się Kudła. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i tak było w tym przypadku. Kościelniak do Bergiera, Bergier po długim rogu pakuje piłkę do bramki Górnika. Mamy jeden do jednego przy Roosevelta. Piłkarze katowickiej Gieksy poszli za ciosem. Wasilewski do Bergiera, ten wypuszcza Araka, Arak sam na sami z okolicy jedenastu metrów pokonuje Pawluczenkę, mamy dwa do jednego dla G K S-u. Górnik chciał wyrównać w tym spotkaniu, tutaj rzut z autu w osiemdziesiątej trzeciej minucie, świetnie Podolski do Olkowskiego, Olkowski ogrywa Jaroszka, strzał napastnika, Kudła na posterunku. Pod koniec meczu jeszcze Arak miał bardzo dogodną sytuację, ładnie ograł Janickiego, strzelił lewą nogą, pomylił się. Pawluczenka nie miał co robić tak naprawdę przy tym uderzeniu. Ostatnie wybicie obrońców, sędzia kończy spotkanie, śląski klasyk dla G K S-u Katowice. dwa do jednego wygrywają podopieczni Mirosława Szymkowiaka i pną się w tej tabeli, chociaż pamiętajmy, że to jest pierwszy mecz. Jeszcze rzut oka na statystyki, zobaczcie sobie Państwo, G K S Katowice wygrał to spotkanie, miał więcej strzałów, więcej podań, odbiorów, udanych odbiorów co najważniejsze, no i oczywiście obron. Kudła dzisiaj świetnie się spisał na swojej pozycji, jak również bardzo dobre podziękowanie dla Araka i Bergiera, którzy wykorzystali swoje szanse i strzelili po golu. Pierwsza połowa była zdominowana przez Górnika Zabrze. W pierwszej połowie również Górnik strzelił bramkę, Antonemu udało się wpisać na listę strzelców. Zaś w drugiej połowie to już była dominacja G K S-u Katowice. Bergier i Arak strzelili bramki. Gieksa Katowicka wygrywa z Górnikiem w śląskim klasyku dwa do jednego. Trzy punkty jadą do Katowic, także dziękuję Państwu za oglądanie.
Dziękuję za rozmowę.
Po pierwszym meczu szybki rzut oka na tabelę. G K S Katowice zajmuje czwarte miejsce, przed nim jest Raków, Pogoń i Legia.